Witajcie w Akademii Prawdy i Rozwoju, część następna, druga czy kolejna, obojętnie. W każdym razie, jeżeli już czujemy się bardzo dobrze, dbamy o to, żeby czuć się dobrze, ponieważ tak jak w pierwszym filmiku powiedziałem, żeby najważniejsze to jest to, żeby czuć się dobrze teraz, tak? Czyli jeżeli już się czujemy dobrze, zadbamy o te nasze emocje, o te nasze myśli, że w momencie, kiedy czujemy się źle, to myślimy o tym, czego nie chcemy, ale jeżeli myślimy o tym, czego chcemy, no to jesteśmy podekscytowani, bo przecież tego pragniemy, tak? Więc jeżeli już czujemy się dobrze, to teraz powinniśmy mieć marzenie. I teraz jak zbudować swoje marzenie? Marzenie to musi być coś, co przede wszystkim jesteś w stanie uwierzyć. Po drugie, co by to było, gdyby pieniądze nie miały znaczenia i miałbyś 50 milionów na koncie? Co byś robił, gdyby nie miało to znaczenia, ile masz pieniędzy i tak dalej, bo masz ich pełno, tak? Czyli po prostu marzenie to jest coś, co ekscytuje cię na samą myśl, że jak zamykasz oczy i to by było, to byś się czuł tak błogo, to to jest to. To jest to. To jest marzenie. Tego szukamy. Szukamy filmu, nie szukamy krótkiego obrazu, ale filmu, czyli to, jak się czujesz, gdzie podróżujesz, z kim spędzasz czas, czym jeździsz, gdzie jeździsz, gdzie latasz na wakacje, to, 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 tamto. Musisz czuć to, czego pragniesz, bo tak naprawdę ważniejsze jest to, jak się czujesz, niż to, co posiadasz. I teraz w tym wszystkim, w całym tym koncepcie tego, żeby mieć marzenie i z perspektywy tej, w której jesteś, może ci się wydawać, że nie ma fizycznej możliwości, żeby to ci się udało, ponieważ nie masz niczego i jesteś w tyłku, że tak powiem brzydko, nie? Ale jest ważny koncept, który dzisiaj poruszamy. Jak nie ma znaczenia. I teraz wszyscy chcą, żebyś myślał, że to wszystko, jak się to wydarzy, to ty musisz już wiedzieć na starcie. Absolutnie nie. Bo naprawdę koncept tych słów, jak nie ma znaczenia, jest najważniejszy, jest bardzo ważny i no jeden z najważniejszych rzeczy, bo to jak nie ma znaczenia, czyli jeżeli czegoś pragniesz, jeżeli czegoś chcesz, cokolwiek to jest, to w jaki sposób to do ciebie dojdzie, nie ma znaczenia. Czyli jeżeli chcesz 100 tysięcy złotych na przykład i mówisz sobie, no chciałbym 100 tysięcy złotych, ale no nie wiem, nie mam, bo nie ma fizycznie możliwości, żebym dostał te 100 tysięcy, ponieważ mam pracę taką, jaką mam, żadnych podwyżek i tak dalej, nie wiem, nie wiem, nie wiem i tak dalej. Jeżeli będziesz rozmyślał w ten sposób, że nie ma jak, nie ma jak, nie dam rady, bo fizycznie nie ma możliwości, żebym to dostał, no to tak będzie, nie dostaniesz tego. Ale w koncepcie tym, jak nie ma znaczenia, nie musisz się zastanawiać, jak to do ciebie przyjdzie, ponieważ ważniejsze jest to, że ty tego pragniesz.
I ważniejsze jest to, że ty czujesz, że to dostaniesz, bo jeżeli czujesz, że to dostaniesz i czujesz się tak, jakbyś to już miał, to płynie do ciebie dużo szybciej. I teraz jak uzyskać uczucie, to o którym mówię, czyli to, jakbyś już to miał. Powinieneś się czuć tak, jak się czujesz 23 grudnia i wiesz, że jutro jest gwiazdka. Powinieneś się czuć właśnie w ten sposób, jak wiesz, że jutro są twoje urodziny, chociaż może nie każdy dobrze znosi urodziny, ale generalnie ta gwiazdka, bo to jest powiedzmy taki w Polsce nasz czas, kiedy faktycznie wiemy, że coś się dzieje, coś dostaniemy, nie wiem jeszcze co, ale coś ciekawego dostanę pod choinkę. I na tym się skupiacie. Na tym się skupiacie. Takiego uczucia potrzebujecie, takiego w pełni oczekiwania, że już to do was idzie. Bo naprawdę jak nie ma znaczenia, w jaki sposób nie ma znaczenia, ponieważ jeżeli ty wibrujesz odpowiednie myśli i twoje nastawienie jest odpowiednie, czyli nie masz wątpliwości, ale masz pełną wiarę, że to przyjdzie, to wszechświat, tak, czyli to, o czym rozmawiamy, o prawie przyciągania, dostosuje ci sytuację, okoliczności, ludzi i wydarzenia, tak, aby się zmanifestowało to, czego ty chcesz. Więc to, że ty myślisz, w jaki sposób się to wydarzy, to zazwyczaj się to tak nie wydarzy, tylko wydarzy się to zawsze w odwrotny sposób, niż ty byś w ogóle nie powiedziałbyś tego, że to tak się akurat rozegra i to będzie takie świetne, takie świetne, ale do tego, żeby to się tak rozegrało, musisz mieć to nastawienie, czyli musisz wiedzieć, że wszystko jest dobrze, dobrze się czujesz, rezonujesz odpowiednią wibrację i do tego musisz mieć to marzenie. I teraz poruszymy sobie trochę głębiej. Dlaczego musisz mieć marzenie? Bo marzenie ma siłę przyciągania. I to jest coś, co powinniście sobie uświadomić, ponieważ im większe marzenie masz, tym większą siłę przyciągania ono ma. Czyli jeżeli masz duże, wielkie marzenie, to twoje życie będzie lepsze niż 99 tam 5 czy tam 95% ludzi, ponieważ oni by zabili za te twoje takie doznania chociażby w celu osiągnięcia, bo tak naprawdę jak sobie tak myślimy, bo jest taka książka Myśl i bogać się. I myśli tak naprawdę to 99% sukcesu, nie? Czyli tak naprawdę jeżeli masz odpowiednie nastawienie, czyli fakty się nie liczą i twoje nastawienie jest naprawdę dobre do tego, co planujesz lub to, czego pragniesz, to wszyscy dookoła, którzy ci mówią, że to nie wyjdzie, to będą się mylić, ponieważ tobie to wyjdzie, nie? Zależy, w co uwierzysz, nie? Czy jak będą ci gadać, że ci to nie wyjdzie, to po prostu i ty w to uwierzysz, to to się zmanifestuje. Więc twoje odpowiednie nastawienie to klucz do tego wszystkiego tak naprawdę, nie? Także marzenie musi być wielkie.
Musisz mieć wiarę, że je osiągniesz. Marzenie może ci zająć nawet 2 do 3 żyć, tak? Ale musi być to możliwe, żebyś po prostu czuł, że ty jesteś w stanie to wytworzyć. Okay. I tu jeszcze fajną rzecz wam przytoczę. Cytat Mateusza Gamrota z jednego z wywiadów, gdzie jego trener powiedział: Mateusz, jeżeli chcesz być mistrzem Polski, to okej, zostaniesz mistrzem Polski, ale jeżeli chcesz być mistrzem świata, to mistrz Polski przyjdzie po drodze. I tutaj właśnie świetnie to odwzoruje to, co właśnie wam mówię, czyli marzenie musi być większe, wtedy małe rzeczy przychodzą szybciej. I to jest klucz, który trzeba wiedzieć, bo niektórzy ludzie nam mówią, dobrze, że za marzenia nie karają, wiecie, te takie różne nasze powiedzenia, albo przestań marzyć, bo coś tam żyj realnie. A chodzi o to właśnie, żeby mieć to marzenie. Musisz mieć to marzenie, żeby to twoje życie było lepsze, bo musi być coś, co cię ekscytuje, kiedy ty się budzisz rano, że ty wiesz, że coś się wydarzy, że nie wiesz jeszcze co, ale coś się wydarzy. Na tą wibrację nie jest tak łatwo się wdrożyć, ale uwierzcie mi, to działa. To działa. Po prostu im lepiej się czujesz, tym lepiej rzeczy się wydarzają tak naprawdę. A im więcej działamy, tym mamy mniej strachu przed działaniem. I teraz, jeżeli mamy już marzenie, tak, to już taka końcówka. Albo inaczej, zadanie domowe. Zadanie domowe na sam koniec. Żebyśmy na następnym zaczęli już z tym, co masz. Czyli napisz sobie, gdyby pieniądze nie miały znaczenia, na kartce, biała kartka, niebieski długopis, napisz sobie wszystkie rzeczy, które czujesz, że chciałbyś zrobić, gdyby pieniądze nie miały znaczenia i dałbyś radę zrobić je w przeciągu pół roku. Ok? To, co byś zrobił, gdybyś wiedział, że pieniądze nie mają znaczenia, bo masz je wszystkie i w przeciągu pół roku co wierzysz, co jesteś w stanie osiągnąć. I do każdej rzeczy, którą wypiszesz, daj sobie potem 10 na przykład, że mam absolutną wiarę, że to osiągnę i pod tym, gdzie będzie 1, to absolutnie nie mam wiary, czyli ale jest skala od 1 do 10. I później na następnym, czyli na trzecim filmiku zrobimy sobie rozpiskę, podejdziemy dalej z tą listą, że tak powiem, żebyście już wiedzieli, jak do tego podejść, do tych listy marzeń, które jesteście w stanie uwierzyć, bo to jest to, jak będziesz miał tą dychę gdzieś, to ja ci powiem, jak się do tego zabrać po prostu, tak? Bo musicie wiedzieć, jak wystartować, a to jest podstawa, czyli musi być lista, musisz wiedzieć, czego pragniesz, czyli Skup się na tym, czego tak naprawdę chcesz i jesteś w stanie w to uwierzyć, że to osiągniesz w przeciągu 6 miesięcy. Widzimy się na następnym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i dziękuję za subskrypcję w ogóle, bo jestem bardzo podjarany tym, że ktoś to zaobserwował, bo jedna osoba może stworzyć tak naprawdę bardzo, bardzo dużo i będzie to naprawdę dla niej spektakularne życie. Także za każdą subskrypcję bardzo dziękuję i zapraszam Was do grupy na Facebooku Truth and Grow Academy. Pozdrawiam.